Dzień dobry, nazywam się Alina Dubis, pracuję na Wydziale Chemii Uniwersytetu w Białymstoku i zapraszam Państwa na pogawędkę o metodach, jakie oferuje chemia w celu ujawnienia fałszerstw obrazów. Wykład odbywa się w ramach spotkań z nauką w kampusie Uniwersytetu w Białymstoku. Zapraszam na część trzecią pogawędki, czy można ujawnić fałszerstwo obrazów, pod tytułem Metody identyfikacji pigmentów, czyli naukowe techniki detekcji fałszerstw. Obrazy olejne są wyjątkowymi przedmiotami badań identyfikacyjnych ze względu na złożoną budowę. Proces wykrywania falsyfikacji obejmuje badania wstępne wykorzystujące różnorodne techniki fotograficzne, dostarczające informacji o powłoce dzieła, o retuszach, przemalowaniach czy uzupełnieniach konserwatorskich. Stosowana jest fotografia w świetle widzialnym, aby zarejestrować i porównać wygląd powierzchni i strukturę nawarstwień. Badania w świetle ultrafioletowym umożliwiają wykrycie substancji organicznych z wiązaniami wielokrotnymi, jak na przykład świeżego werniksu. Tą metodą można dokonać detekcji świeżych przemalowań uwidoczniających się w postaci świecenia. Powierzchnię obrazu oświetla się promieniowaniem ultrafioletowym, które jest częściowo absorbowane, pochłaniane przez warstwy malarskie, a częściowo ulega rozproszeniu i odbiciu. Rejestrujemy promieniowanie rozproszone i odbite i stąd nazwa techniki reflektografia U V. Reflektografia promieniowania ultrafioletowego daje informację o stanie zachowania werniksu, o siatce spękań. Pozwala na uwidocznienie wcześniejszych ingerencji konserwatorskich. Jaśniejsze obszary zwykle odzwierciedlają występowanie punktowań i przemalowań. Metoda ta jest również przydatna w identyfikacji białych pigmentów. Na przykład obszary, w których zastosowano biel cynkową, charakteryzują się małą absorpcją promieniowania U V, dając jasny obszar. Spoiwa w malarstwie olejnym, czyli żywice naturalne i kleje, wykazują charakterystyczną fluorescencję. Jej natężenie i barwa zależy bardzo od wieku warstwy. Fluorescencja od świeżych werniksów ma kolor jasno-błękitny, a od starych intensywnie zielony.
Badania rentgenowskie obrazu niewiele różnią się od badań przeprowadzonych na człowieku. Na wywołanej kliszy otrzymujemy obraz rozłożenia metali ciężkich, które wiążą się ze składnikami farb użytymi w obrazie, na przykład bielą ołowiową, żółcią cynowo-ołowiową, cynobrem zawierającym rtęć czy błękitem kobaltowym. Jasne miejsca na kliszy oznaczają albo pigmenty silnie pochłaniające promieniowanie X, albo grubo nałożone. Ubytki są widoczne jako miejsca czarne. Budowa dawnych obrazów jest bardzo złożona, a końcowy efekt powstaje w wyniku nałożenia na siebie wielu warstw malarskich, często wykonywanych różnymi technikami. Badania rentgenograficzne nie umożliwiają ich rozdzielenia i na kliszy widać wszystkie warstwy jednocześnie, także głębsze, a nawet grunt, płótno lub deskę i gwoździe. Specjalistyczne badania portretu weneckiego admirała, obrazu znajdującego się w Muzeum Narodowym w Warszawie, wykazały, że został on namalowany na innym, nieukończonym wizerunku przedstawiającym młodego, brodatego mężczyznę w świeckim stroju. Przez brodę admirała prześwituje biały kołnierz ubrania postaci z poprzedniej kompozycji. Twarz natomiast ma dwie pary oczu, admirała i tajemniczego młodzieńca. Proces wykrywania falsyfikatów obejmuje również badania historyczno-stylistyczne prowadzone przez historyków sztuki, które umożliwiają ocenę zgodności dzieła z przebiegiem wydarzeń historycznych, z wyglądem przedmiotów, strojów i fryzur postaci. Badania te są bardzo subiektywne i z tego powodu konieczne jest przeprowadzenie badań fizykochemicznych. Celem badań fizykochemicznych jest charakterystyka materiałów, z których zbudowane jest dzieło. Obejmują one ustalenie składu chemicznego jakościowego i ilościowego. Wykonanie takich badań i interpretacja uzyskanych wyników wymaga wiedzy eksperckiej. Eksperci wybierają metody małoinwazyjne, wymagające minimalnych ilości próbki, albo też metody nieniszczące, ponieważ dzieło malarskie ze względu na jego unikalny charakter nie może zostać uszkodzone w trakcie badań. Badania fizykochemiczne obejmują analizę spoiw, wypełniaczy, sykatyw i pigmentów. Wymienione materiały są zarówno związkami nieorganicznymi, tak jak pigmenty i wypełniacze, i związkami organicznymi, tak jak spoiwa i werniksy. W związku z tym badania mogą być ukierunkowane na analizę składu pierwiastkowego i badanie związków chemicznych występujących w materiale.
Ważnym elementem badań obrazów jest identyfikacja pigmentów. Badania takie mają duże znaczenie dyskryminacyjne, ponieważ różnorodność pigmentów jest ogromna. Niektóre pigmenty mineralne były stosowane w określonych okresach czasu, a dla wielu pigmentów syntetycznych znane są dokładne daty odkrycia. Również artyści posiadali swoje ulubione pigmenty, tak jak Vermeer ultramarynę z lapis lazuli. Badanie składu pierwiastkowego można przeprowadzić przy pomocy skaningowej mikroskopii elektronowej z mikroanalizą rentgenowską. Mikroskopia S E M umożliwia uzyskanie powiększeń aż do miliona razy. Mikroskop S E M składa się z komory próżniowej i działa elektronowego, emitującego wiązkę elektronów w kierunku próbki badanego materiału. Na skutek oddziaływań następuje emisja rozproszonych wtórnie elektronów, tworzących obraz w tonacji bieli i czerni. Pierwiastki o większych liczbach atomowych, znajdujące się na powierzchni próbki, bardziej rozpraszają wiązkę elektronów i wydają się jaśniejsze niż pierwiastki o niższych liczbach atomowych. Efekt ten jest dostrzegalny w uzyskiwanym obrazie topografii powierzchni. Wiązka elektronów przesuwa się po powierzchni, skanując ją, a elektrony wtórne są zbierane przez detektor. Kolejną możliwością mikroskopu S E M jest określenie składu pierwiastkowego próbki i zawartości poszczególnych pierwiastków. Gdy wysokoenergetyczna wiązka elektronów oddziaływuje z próbką, elektrony powłok zewnętrznych są wybijane z atomu. Powoduje to niestabilność atomu i wówczas elektrony z zewnętrznej powłoki zapełniają niewypełnione orbitale i w procesie tym następuje uwolnienie energii w formie promieniowania rentgenowskiego. Energia emitowanego promieniowania rentgenowskiego jest charakterystyczna dla danego pierwiastka. Na tej podstawie następuje identyfikacja pierwiastków obecnych w próbce. Na przykład w badanej próbce komercyjnej farby akrylowej o barwie żółtej stwierdzono obecność kilku procent wapnia oraz tytanu. Oznacza to, że jako wypełniacz warstwy malarskiej zastosowano biel tytanową oraz kredę. Biorąc pod uwagę wyniki mikroanalizy E D X wskazujące na obecność pierwiastków takich jak węgiel, tlen, wapń, tytan, można wnioskować, że zbadana próbka farby akrylowej składa się ze związków organicznych oraz nieorganicznych, takich jak węglan wapnia i tlenek tytanu. Oznacza to, że badana artystyczna farba akrylowa o barwie żółtej o nazwie żółcień neapolitańska nie zawiera w swoim składzie pigmentów nieorganicznych na bazie soli antymonu.
Za pomocą analizy L A I C P M S możliwe jest przeprowadzenie mikroniszczącej analizy składu pierwiastkowego ciał stałych. Mikropróbkowanie umożliwia określenie rozmieszczenia materiału, czyli rozłożenie wybranych pierwiastków na powierzchni próbki stałej oraz pomiar rozmieszczenia pierwiastków w warstwach podpowierzchniowych. W metodzie L A I C P M S wykorzystuje się odparowanie laserowe niewielkich ilości materiału z powierzchni próbki, które odbywa się w atmosferze gazu obojętnego. Uzyskany aerozol jest przenoszony w strumieniu gazu nośnego do palnika plazmowego. W plazmie następuje jonizacja cząstek analitu. Tak powstałe jony trafiają do spektrometru mas. Tam następuje oddzielenie jonów według ich stosunku masy do ładunku, a następnie jony transportowane są do detektora. Otrzymany wynik analityczny przedstawiany jest zazwyczaj w postaci widma mas dla każdego punktu pomiarowego. Badania składu warstw malarskich rzeźby świętego Zachariasza przeprowadzono metodą L A I C P M S. Stwierdzono, że biała warstwa zawiera biel ołowianą, natomiast różowy odcień warstwy uzyskano stosując wermilion, czyli siarczek rtęci, który został zmieszany z czerwoną minią, tlenkiem ołowiu. Natomiast górna warstwa zawierała bar. Przykładem dzieł malarskich, które poddano szczegółowej analizie chemicznej z wykorzystaniem nieniszczących technik analitycznych, takich jak S E M E D X czy L A I C P M S, są dwa obrazy Rembrandta znajdujące się w warszawskim Zamku Królewskim. Badaniu autentyczności poddano dziewczynę w ramie obrazu i uczonego przy pulpicie. Oba dzieła Rembrandta kupił w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym Stanisław August Poniatowski. Dzieła zarekwirowane były przez Gestapo, a w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym zostały odnalezione i oddane rodzinie Lanckorońskich. Karolina Lanckorońska przekazała te obrazy na własność do Zamku Królewskiego w Warszawie. Dziewczyna w ramie obrazu stała się przedmiotem badań historyków sztuki pracujących w amsterdamskim projekcie Rembrandt Research Project. Badacze trzykrotnie analizowali dziewczynę oraz uczonego i w lutym dwa tysiące szóstego roku ostatecznie potwierdzili autorstwo Rembrandta.
Oba obrazy namalowane zostały techniką olejną na desce topolowej. Na brunatnym tle ukazana jest młoda dziewczyna ubrana w bordową suknię, na głowie ma kapelusz w kolorach zbliżonych do czerni. Jej dłonie spoczywają na iluzyjnie namalowanej ramie. Obraz utrzymany jest w typowej dla Rembrandta mrocznej kolorystyce. Podstawowy problem badawczy stanowiło ustalenie pierwotnej techniki, w jakiej oba obrazy zostały namalowane, co dałoby możliwość porównania uzyskanej wiedzy z wiedzą na temat innych dzieł Rembrandta. Przeprowadzona konserwacja i badania chemiczne miały dopomóc w uzyskaniu odpowiedzi na pytania dotyczące oryginalności poszczególnych warstw malarskich. Zdjęcie rentgenowskie dziewczyny w ramie obrazu ujawniło zarys innej postaci kobiecej znajdujący się pod obecnym malowidłem. Jest to ślad niedokończonego portretu, bowiem widoczny jest kształt głowy i ramion. W celu przeprowadzenia analizy chemicznej z próbek sporządzono przekroje stratygraficzne, aby ustalić układ warstw. Próbki zatapiano w dwuskładnikowej żywicy akrylowej. Przekroje analizowano, korzystając z technik mikroskopowych. Na powierzchniach szlifów przeprowadzono badania składu pierwiastkowego metodą S E M E D X. Stwierdzono obecność następujących pigmentów: czerni kostnej uzyskiwanej na bazie węgla otrzymywanego ze spalenia na przykład kości, bieli ołowiowej, kredy, żółcieni ołowiowo-cynowej, czy też zieleni malachitowej z dodatkiem żółcieni żelazowej. Przeprowadzono również analizę spoiw, wykorzystując do tego celu chromatografię gazową sprzężoną ze spektrometrią mas. Badania spoiw wykazały obecność kleju glutynowego z dodatkiem oleju orzechowego. Na podstawie przeprowadzonych badań rozpoznano paletę zastosowaną przez mistrza Rembrandta. Spektrometria fluorescencji rentgenowskiej X R F służy do identyfikacji pierwiastków w danej substancji i określenia ich ilości. Pierwiastki wykrywane są na podstawie charakterystycznej długości fali lub energii emitowanego promieniowania rentgenowskiego. Metoda X R F jest bardzo często wykorzystywaną techniką analityczną w badaniach niedestrukcyjnych.
Zjawisko fluorescencji rentgenowskiej polega na wtórnej emisji promieniowania X z materii, która jest wzbudzana przez bombardowanie wysokoenergetycznym promieniowaniem rentgenowskim. Każdy pierwiastek zawarty w analizowanej próbce na skutek wzbudzenia promieniowaniem rentgenowskim emituje charakterystyczne dla siebie widmo. Jest ono podstawą do analizy jakościowej oraz ilościowej składu chemicznego próbki. Zjawisko to jest szeroko wykorzystywane w elementarnej analizie, w szczególności w badaniach wyrobów metalowych, ceramicznych, szklanych oraz dzieł sztuki. Metoda X R F ma bardzo duże znaczenie w analizie warstw powierzchniowych. Przy pomocy fluorescencji rentgenowskiej ustalono, że Madonna z Jezusem, rzekomo autorstwa Bartola, pochodząca z siedemnastego wieku, jest falsyfikatem. Stwierdzono bowiem, że do wykonania dzieła zastosowano czerwień kadmową, pigment wytwarzany sztucznie i używany dopiero od roku tysiąc dziewięćset dziesiątego. Techniką badawczą stosowaną do identyfikacji wiązań chemicznych jest spektroskopia Ramana. Technika ta opiera się na zjawisku rozpraszania promieniowania elektromagnetycznego. Należy ona do technik niekontaktowych, niedestrukcyjnych i niewymagających przygotowania próbki. Analizie ramanowskiej poddano obraz przypisywany Vermeerowi Młoda kobieta siedząca przy Wirginale. Dzieło to pokazało się na rynku w roku tysiąc dziewięćset czwartym i przez kolejne lata było powszechnie uznawane za obraz Vermeera. Po sprawie Van Meegerena wyrażono wątpliwości co do oryginalności dzieła i młoda kobieta siedząca przy Wirginale była pomijana przez badaczy. Nawet w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym usunięto ją z katalogu dzieł Vermeera i znalazła się ona na czarnej liście. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim rozpoczęto szczegółowe, trwające ponad dziesięć lat badania chemiczne obrazu, na podstawie których ustalono oryginalne pochodzenie dzieła i dzięki temu włączono go do katalogu dzieł Vermeera. Na podstawie analizy ramanowskiej zidentyfikowano następujące pigmenty: żółcień cynowo-ołowianą, ultramarynę naturalną, czyli lapis lazuli, cynober naturalny, czerwone i żółte tlenki żelaza, kalcyt czy biel ołowianą. Na tej podstawie stwierdzono, że zastosowane pigmenty odpowiadają palecie Vermeera i w roku dwa tysiące pierwszym obraz ten został wyeksponowany na wystawie Vermeer i Szkoła z Delft w National Gallery w Londynie.
Obecnie badania metodą spektroskopii Ramana in situ są powszechnie stosowane w badaniach dzieł malarskich ze względu na nieinwazyjny charakter analizy. Uzyskane dane, czyli widma Ramana, porównuje się z bazą widm i na tej podstawie dokonuje się identyfikacji pigmentów nieorganicznych i barwników organicznych oraz spoiw. Dzięki rozwojowi metod analitycznych coraz częściej ekspertyzy o autentyczność obiektów zabytkowych wspiera się badaniami instrumentalnymi dostarczającymi informacji o składzie chemicznym warstw malarskich. Ekspert dokonujący opiniowania autentyczności obiektu powinien znać dobrze technologię powstawania oraz fałszowania dzieła malarskiego. Ekspertyzy obiektów zabytkowych składają się z następujących etapów. Badań przy pomocy promieniowania elektromagnetycznego z zakresu rentgenowskiego, U V i podczerwieni, badań składu chemicznego pigmentów oraz potwierdzenia oryginalności sygnatur. Wykład był prezentowany w ramach spotkań z nauką w kampusie Uniwersytetu w Białymstoku.